I kolejny odcinek jest rozpoczęty. Wow. Ale szybko. Wow. Wow. No. Wykolejnica? Poczekaj. No nie, bo trzeba przez to przejść. A jaką to ma wysokość? Raz, dwa. Kurde, nie przejdzie. Wajchę wciągnął. Chłop. <laughs> Ten jeden płotki wciąga, drugi wajchę.
Nie.
<laughs> Każdy robi to, co lubi.
Myślisz, że, myślisz, że czemu mnie ludzie Wajcheusz nazywają?
A to... Nie, to ten wciągnął. P R L właśnie. Właśnie.
Inne są. Inne są. Nosem. Zobaczcie na, na autobus, jak mu koła wygięły.
Tak.
Co jest? <laughs>
Co?
Ale
Ja się nie chcę
O
najlepiej
zobaczyć.
Boże!
ten.
Jaka noga.
No i kto jest takim słodkim H dziewięć? No kto jest? No, no ty H dziewięć, no tak!
Tyka.
Taki słodki. O, coś omrugnął oczki.
O nie!
No.
Tak.
Tak.
Pierdziele.
Zobaczcie, co, jakie mam towary.
Słodki H dziewięć.
Tak. To jedzie. Nie, bandyta. Zostaw to.
Bandyta.
On postawił beczkę i chce wybuchnąć autosana, który nie umie jeździć.
Nie chcę sobie otworzyć po prostu.
No bo ja nie będę tego zbierał.
Jakbym chciał, to już dawno by to wybuchło. Znajmą łaskę.
Otworzone.
Tutaj może już dać radę.
Usunął, bo laguje.
Jeszcze drugi podkład. O. No i coś coś. Hmm.
O, przynajmniej nie będzie tego. Boże.
Nom. Nom.
Widać mnie.
Nie, nie widać. Wcale. W ogóle. Na serio.
A nie, to jest naprawdę tak dużo tego.
Kurde. Yy, to ja muszę zrobić coś takiego.
W ogóle założyłem, że on barwę zmienia, jak jest kliknięty.
Kto?
Żadnego na szary.
Nie, bo...
Nie, nie zauważyłem.
Nie.
Nieważne, ślepy jestem.
No chyba... A co zmienia kolor? Cały?
Nie, to zobacz... A nie, to przez słońce, nieważne.
Graphic. Sunny. Na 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 na. Poczekaj, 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 poczekaj. Uff. Na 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 na. Na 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 na. Sunny.
Want of true.
I know. Do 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 do. Sunny. Na na na.
Thank you.
Ej.
Bandyta, nie!
Ej.
Się bawi ten...
Ej! Ej, to fajne miejsce w ogóle jest na ten. Tu może być fajne miejsce na całą stację tą.
Nie! Bandyta! No i mnie rozwalił autobus.
Autobus. Czer autobus. Czer autobus.
Smutny autobus.
Au, autobus.
Dobra, to, to myśli o... Ten...
A masz z G K W.
G K. Klocek G K W, co? Halo, dlaczego my nie mamy własnego klocka?
Faktycznie.
A to do Kinimoda. Kinimod miał plakaty zrobić, to weź go tam dociśnij, może też ci klocek zrobi.
<laughs> Nie, to dobrze.
Miał plakaty propagandowe Z S G R zrobić. Między innymi ten, gdzie podbijamy G K W.
Tak.
G K. Jak to mówi przysłowie? G K W zostało... Yy, nie wiem co. To jest chłodnia.
Chłodnia kominowa?
Tak, ale nie... A tą postawię akurat.
To na chwilę.
<laughs> Tą mogę postawić, żeby porównać, że to jest takiej wielkości <laughs> ogólnie.
Yy, tak.
O, to fajne.
Takie skromniutkie. To jest chłodnia.
Że tą, co ja miałem zbudować, była mniejsza od tego. Nie?
No tak. <laughs> Panie, jakbym zbudował mniejsze, to byś się czepiał. <laughs>
No.
Lepiej, lepiej większe niż mniejsze, <laughs> jak to mówi przysłowie. Boże!
Zobacz, ekologiczna elektrownia.
Czy to F O? A nie, to ekoelektrownia.
Atomowa? To jest ta?
No.
Nie, co to jest? Dlaczego ona jest zielona?
Bo eko.
To jest ekologiczna.
Zegar.
No tak to wygląda. Jak pomalujesz swój samochód na zielono, to będziesz mógł wjeżdżać do centrum miast.
Tak.
<laughs> Żuka.
O, a to normalna. W tym z Kinimodem zrobiliśmy zakład psychiatryczny. Co? <laughs>
Co? I słyszałem też, że nas pogrzebaliście, co?
No nawet screena masz.
Ja pierdzie.
Piękną zbiorową mogiłę macie.
O, to fajny pojazd. A to jest na siedem. O!
Taką z czarnego marmuru.
O! Ja tym sobie pojadę.
Ale śmieszny prank, co nie? Powiem ci ten.
O nie, to P X.
Pex!
Czy tylko u mnie widać invisible bloki?
E, tak, u mnie też.
Eee, w sensie ta.
To pewnie ma coś z tym, jak e, mody e, klikałeś.
Możliwe. Możliwe, ale nie wiem dlaczego boję się, bo unboxa nie słychać od dłuższego <laughs> czasu i to może być dosyć
Unbox
Co jest?
niebezpieczne.
to jest pochłonięty robieniem e, shopy.
Coś buduję. A, no właśnie. Jeszcze ja skończę, bo pewno tam nie byliśmy.
Peix!
No, mówi z Galicji.
Peix jedzie przez polanki. Pola, pola, pola. Pola.
Chyba ładne tu screeny można zrobić.
No. Co, chcesz screena zrobić?
Co? Nie.
Przy drzewku? Ja też zrobię.
Bo czekaj.
Ja sobie zrobię. O. Ciuf.
Wiesz na kilka był, co?
Czuf. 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 Ruszamy. Halo, Wajchy! Jeb, Wajchy.
<laughs>
Ciekawe, jak to postawił.
Hmm. Wajcheusz? Chyba.
Was.
Nie, Wajcheusz by takiego czegoś nie zrobił.
Z drogi śledzie, bo P X jedzie.
Ale lagi, halo.
Z drogi śledzie. I teraz pytanie, czy rozwali płotek?
Zresztą jak fajnie screen wygląda.
Na trójkę przerobiłeś?
No to już dawno nawet. Znaczy już wtedy, jak
Dobra, Płotek jeszcze przeżył.
płotek przeżył, tak. A będę wracał Rumunem? A nie, nie będę wracał, bo on jest na pięciu. Eee.
O, o ładny, ładna szopa.
O kurde, daje rady te zak- ten zakręt ostry przejechać. Ale nie daje rady już rozjazdu przejechać.
Mieszkam bym.
No chodź.
No P X. Co ci się dzieje z kołami?
Pur, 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 pur.
Przejechał. Prawie. Może dlatego, że wdupiłem się w ten rozjazd z pełną lufą. <laughs> Możliwe. A to tylko moje podejrzenia. P R L, masz jeszcze ten klocek?
Z...
jeden na sześć?
E, nie.
Nie. Dobra. To już teraz poszukam sam. jeden spacja sześć. Jakiś pierwszy lepszy. O. Wow! Ale malutkie!
Jak Kimimo zaraz dołączy, bo wysłałem te zdjęcie twoje i ten, i napisał och.
O!
Och.
O, ładne
Ej.
O.
zderzaki. Ale to ma ładne zderzaki. Znaczy te, zgarniacze. No, zgarniacze ma ładne. Nie ładne. Nie powiem, nie powiem. Ładne, ładne.
Tylko że trochę upośledzenie jeździ.
I teraz jeszcze jaki pojazd tu jest na trzy U? O, jest L X D dwa, ten zielony. To sobie nim pojadę. Z powrotem.
Patrz czat.
Ciekawe, kiedy odcin- koniec odcinka. Jest dziesięć minut dopiero, wiesz? Panie! dziesięć...
No to reklamy mogą być, co?
Grzybek? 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 Wajcheusz! Wajcheusz!
Was.
Wajchę postaw.
Ale wajchy nie ma.
No, no masz tu waj... No właśnie musisz postawić, bo ty na pewno masz wajchę w ekwipunku.
<laughs> Ja miałbym nie...
Oj, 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 oj. Z tej strony się wchodziło? Nie, nie z tej strony.
Wrum.
Hehe.
Oxmin gra z Scrap Mechanic.
Pyk!
Hmm.
Jak w tender mu wywaliło.
I Nie, to źle, one są źle zrobione, te moje parowozy, muszę je przerobić.
To rusz.
Bo są na... Część jest na obręczach, a część jest na złych kołkach.
P R L. Przestaw rozjazd przed nami. Znaczy dojedziemy do rozjazdu i przestaw jak możesz rozjazd.
Ten?
Nie, ten tutaj, do zakładów. No, przestaw.
A czy...
P R L. Tak, to P R L, dobra.
O nie, robotę mi kradną.
Ma wajchę? Ma wajchę. Czy ty usunąłeś wajchę?
O, nie, one w ziemi.
Aha, dobra.
Młody zawodnik.
Tuk, tuk. O nie, pantograf się nie podniósł. Dlaczego?
Tam, tam.
Go ten popsułem.
O.
O, zobacz, po...
Biegnę szybciej niż ty jedziesz.
No bo ja nie jadę szybko. Akurat tutaj nie chcę jechać szybko. <laughs> Aż pantograf się podniósł. <laughs>
Ciekawe, dlaczego mogło się tak stać.
Dlaczego nie ma... Dlaczego nie ma toru? Ale gdzie jest? Gdzie jest część rozjazdu? Czy ona tak, tak wyglądał rozjazd cały? A nie, on tak cały wyglądał.
<laughs> Tak wyglądał.
Tak cały wyglądał.
Dobra, to mi się coś porąbało. <laughs>
Dałem na czołówkę z tym żukiem.
Poczekaj, ja chcę przejechać wreszcie ten trasę. Jep. Jep. No, tym pojazdem.
Pakuj się do francuskiego auta.
Pr, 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 pr.
Panie, mam lepsze.
Wiem.
O. Pr, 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 pr. Dobra.
Ja też, też Trabanta postawię.
Tu mamy trochę rozpędu.
Oj, to jest auto.
Teraz troszeczkę przyhamować.
Wrum.
Bo lobby.
Kaszynista, widziałeś kiedyś pociąg z migaczami?
Co? <laughs> Czy ty ma... masz policyjnego tego? <laughs> P X-a?
<laughs> Nie, mam Trabanta.
O Boże.
Zapomniałem na nim usunąć migaczy i są działające migacze.
No i pędzimy.
Czekaj, pokażę ci. Tylko cię dogonię, bo to nie jest jakiś super szybki. Ale jak na Trabanta jedzie nawet szybko.
Tu ti tu tu ti tu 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 ti tu tu ti tu tu tu.
To prawda.
I pędzimy.
Uwaga na dzikie wajchy na, te, na drodze, na szlaku.
Co? Dzikie wajchy?
Dzikie wajchy.
Nie.
Dzikie wajchy w twojej okolicy.
Dobra, widzę już wajchy.
Tak.
No to teraz mamy koniec, to zawracamy. Te światełka włączę. Jeśli teraz wydupi mnie, to ja trochę mam przesrane. Co? Grozisz mi? <laughs>
Patrz, <laughs> patrz, czekaj, we, weź zahamuj. Weź zahamuj.
Poczekaj, jakie... Co, co, co zrobić?
Czekaj, migacze, migacze chcę ci pokazać.
Co zrobić?
Migacze ci pokazać.
A, a co ja mam zrobić?
Po prostu zahamuj.
O, koniec odcinka. Co, co zrobić? <laughs>
Zahamuj. <laughs> Tylko.
Ach, piękny, piękny.
No ale patrz.
Gdzie się?
Patrzaj, pociąg z migaczami.
O nie! E, ktoś mi pomoże? <laughs> Utknąłem. Ktoś by mnie postawił? O, o, prze-, przechyl się. O, mogę postawić. No i zarąbiliście. Rumun czyhający w polu. Pięknie. O, no, dawaj.
Tak.
Będzie, ej, będziesz na rozjazdach skręcał, będzie tak.
<laughs> Tak.
<laughs> Będziesz, ej, wajcha będzie ci się przestawiać, będziesz skręcał w prawo, w lewo i to...
Ej, nawet fajny pomysł, szłoby to zrobić.
No szło, szło. Hmm, od razu semafor wyświetlać.
Tak. Tak.
Kinimot! <laughs>
Torty w skrócie.
Du, du.
Mówimy o makietach, nie?
Ta, tu, tu, ta, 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 ta. Dobra, ja tutaj tego Rumuna. To jest Rumun kogo, ja się pytam, bo ja tylko go przemalowałem.
E, to jest e, modernizowany przeze mnie Rumun e, Bogdana z dodanym pantografem przez Kinimoda i przemalowany przez ciebie.
Mhm. To jest,
Tylko P R L się nie dołożył.
to jest Bogdana. Aha, ale myślę, że...
Nie, ja się dobrze duchowo.
No tam S M A pod S M czterdzieści osiem Bogdan.
A, tego. To, to.
No, ten Bogdan.
Aha, bo nie, nie, ja nie ogarniam, jak wy się ten na G K W nazywacie. A, to sama to jest. O kurde. No dobra.
Kartę.
Jak P X.
To odcinek zostaje skończony.